Witam, kłaniam się, Kamil Cebulski. Dzisiaj rozmawiamy z Tomkiem o firmach, spółkach w Anglii i tak dalej. Cześć Tomku.
E, Cześć, witam.
Co tam Ci nie pasuje w tych spółkach? Bo chcesz założyć firmę, coś tam robić i napisałeś mi takiego maila. Chciałbym założyć spółkę L T D w U K, ale działać w Polsce. Moja działalność będzie opierać się na sprzedaży jedzenia, powiedzmy punkt z kanapkami. Wyczytałem, że po przekroczeniu odpowiedniego progu sprzedaży mam obowiązek posiadania kasy fiskalnej, a dochód z kasy mam obowiązek prowadzić w miejscowym urzędzie skarbowym, więc rozumiem, że nie uniknę zusu. I tak dalej, i tak dalej. Pomyliłeś bardzo dużo rzeczy, <laughs> ale to właśnie dlatego chciałem z Tobą porozmawiać, żebyśmy trochę te rzeczy usystematyzowali. No, więc...
O proszę. <laughs> No to nie jestem zaskoczony, że jest coś nie tak.
<laughs> A masz jakieś doświadczenie, jeżeli chodzi o, o jakieś takie, nie chcę powiedzieć jako przedsiębiorca, tylko jako wy-, wypełniacz y, y, różnych dokumentów do różnych urzędów?
E, nie, zero. Jestem zielony.
Zero, czyli, czyli legalnej pracy firmy jeszcze nie prowadziłeś w naszym pięknym kraju.
E, nie, dokładnie. To będzie, to będzie początek.
A dlaczego się tak bardzo boisz, że już od samego początku zakładasz, że firma w Anglii, że tak jakoś tak...
E, dlaczego?
Hmm?
Znaczy, starałem, interesuję się optymalizacją podatkową, znaczy zaciekawił mnie ten temat i tak pomyślałem, że jeżeli jest jakiś sposób na ominięcie tego zusu i no tak myślałem, że jest to jakiś taki jeden z głównych powodów, dlaczego ludzie zakładają spółki w Anglii, bo no prawo jest tam bardziej, jakby to powiedzieć, stabilne i no te podatki są dużo, dużo mniejsze, więc chyba też koszty pracy są mniejsze, więc dlatego.
Hmm? Nie. No to ci muszę powiedzieć, że masz złe przypuszczenia. Nie dlatego ludzie zakładają firmę w Anglii, że tam nie ma zusu. Nie dlatego, ale nie wiem, wiesz co, dlaczego, bo zanim przejdziemy do właściwego tematu, chcia-, chciałem się po prostu za-, zapytać, dlaczego w młodych ludziach jest takie przeświadczenie, w młodych w sensie, wiesz, w doświadczeniu bycia przedsiębiorcą, takie, takie pojęcie jest takie, że firmę w Polsce to jest dziadostwo, kon-, konsulte, kontrolę, niszczenie firm i tak dalej.
A,
Takie, takie bardzo jest, jest o wiele gorsze postrzeganie polskich przepisów i polskiego środowiska, jest o wiele gorsze postrzeganie niż samo to środowisko jest. No bo de facto w porównaniu do innych krajów, tak, gorzej jest przedsiębiorcom w Polsce, ale nie jest aż tak źle, jak sobie ci początkujący ludzie niedoświadczeni wyobrażają. Więc to, to mnie tak stra-, strasznie martwi, czemu tak Od razu na początku założyłeś, żeby spółkę w Anglii, no ale odpowiedziałeś, że głównym twoim motywatorem jest to, żeby nie płacić tego tysiąca zusu. Zgadza się?
Tak, tak.
Okej, a czy jesteś na tej y, uldze, czyli że przez dwa lata masz zniżkę, że tam płacisz cztery czy pięć stów?
E, e, tak, tak, to będzie pierwsza, więc tak, będę na tej uldze.
Okej. Okay. I pomimo tego, że jesteś na tej uldze, y, ciągle szukasz rozwiązania, żeby nie płacić tych czterystu pięćset złotych. Zgadza się?
E, e, znaczy troszkę do przodu już myślę, więc tak e, starałem się sobie zaplanować, co później, co dalej i jakby to miało dalej wyglądać.
Dlaczego? A dla, dlaczego myślisz aż tak bardzo do przodu?
E, no nie wiem, tak chyba trochę zapobiegawczo.
No właśnie. I czy czasami nie starasz się rozwiązać już na starcie problemy, które mają bardzo małą szansę pojawić się za dwa lata?
E, no trochę tak jest. No trochę tak jest.
I jeżeli nie, jeżeli nie rozwiążesz tych wyimaginowanych w sensie z problemów z bardzo małym prawdopodobieństwem, to odkładasz założenie firmy na później, na później, na później, na później, na później.
E, Nie, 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 to już, e, to już jest decyzja podjęta. E, Będę to robił. Już u- wyjechałem, dlatego byłem w Anglii, e, zbierałem e, k- trochę kapitału. No i najwyższy czas e, coś z tym zrobić, bo cały czas tak czekałem, też zwlekałem, szkoliłem się, oglądałem szkolenia, czytałem książki i stwierdziłem, że no jest po- pora działać, pora coś zrobić, więc odezwałem się do ciebie.
Mhm. No i, no i bardzo dobrze, ale ja Ci tak trochę będę odradzał y, prowadzenie dzia- tej działalności w postaci L T D, y, ponieważ to Ci się nie będzie opłacać, bo jeżeli płacisz przez pierwsze dwa lata te czterysta ileś złotych tego zusu, y, to przez rok zapłacisz no pięć tysięcy, ale tak naprawdę część sobie tam w koszta wliczysz, część jakoś odpisuje od dochodu i tak dalej. Załóżmy, że to jest cztery tysiące złotych rocznej opłaty, tak?
Tak?
Czyli żeby cała konstrukcja miała se- sens, musiałaby kosztować mniej niż cztery tysiące.
Aha.
Według mnie nie ma takiej możliwości, żeby działalność, którą chcesz robić, czyli jakiś, nie wiem, prosty pub, sprzedaż kanapek, jak, jak, jakieś takie, nie mam pojęcia, co dokładnie planujesz, żeby to się bardziej opłacało niż zwykła działalność gospodarcza. Ponieważ jeżeli zrobisz jakąś konstrukcję, która będzie kosztować tylko trzy tysiące, czyli o tysiąc mniej, to tak naprawdę oszczędzasz tysiąc. Jak oszczędzasz tysiąc, to tak naprawdę oszczędzasz powiedzmy dwadzieścia godzin, licząc stawkę pięćdziesiąt złotych za godzinę, tak?
Tak, tak, tak.
Co jest, no może czterdzieści, licząc dwadzieścia pięć złotych za godzinę. Tylko pytanie, czy opłaca się wydawać czterdzieści godzin czasu po to, żeby zaoszczędzić ten tysiąc złotych? Rocznie, co prawda, ale no nie ma sensu.
No faktycznie można by było lepiej spożytkować ten czas.
Dokładnie. To żeby wyjaśnić tylko odnośnie, dlaczego Ci tej L T D tutaj w Twoim przypadku nie polecam, bo ta spółka, którą zarejestrujesz w Anglii, oczywiście może robić cokolwiek tylko chce na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej, tak? Bo w Unii Europejskiej wszyscy jesteśmy równi i nie może być żadnych barier, jeżeli chodzi o dostęp do rynku, działalności w żadnym kraju, żadnej spółki.
Tak.
Tak, tylko spółka zagraniczna może robić cokolwiek, gdzie chce, znaczy cokolwiek może robić w Polsce, pod warunkiem, że nie spełnia czegoś takiego jak zakład. Jest umowa o unikaniu podwójnego opodatkowania między Polską a Wielką Brytanią i tam jest napisane, że cokolwiek spółka z Wielkiej Brytanii robi na terytorium Polski, to prowadzi w niej zakład. Z wyjątkiem, czyli cokolwiek spółka brytyjska robi w Polsce, to ma zakład z wyjątkiem, ok? I to jest bardzo ważne, bo jeżeli podpadasz pod któryś z tych wyjątków, to w rozumieniu prawa nie prowadzisz zakładu na terytorium Polski.
Mhm. Mhm.
Proste? Na razie taka jest konstrukcja.
A, rozumiem, tak.
Czyli cokolwiek robisz, prowadzisz zakład, chyba że podpadasz pod wyjątek.
Mhm.
Ten wyjątek to są zakup, maga-, zakup, magazynowanie, wydawanie towaru. Ten wyjątkiem to są prace budowlane do roku czasu, prace tymczasowe, zbieranie informacji bodajże i kilka jeszcze innych podpunktów. Każdy sobie umie to znaleźć w treści tej umowy w ciągu kilku minut. Nie?
Aha. Mhm.
Twoja działalność nie podlega pod ten wyjątek, czyli de facto musiałbyś prowadzić zakład.
Zak, tak.
Co to się, z czym to się je, że się prowadzi taki zakład? Ano taki zakład wiąże się z tym, że jakąś formę prawną musisz zarejestrować na terytorium Polski. Czy ty zarejestrujesz spółkę córkę, tak, która będzie należeć do tamtej spółki Wielkiej Brytanii? Czy ty zarejestrujesz oddział?
Tak, no i
Czy ty zarejestrujesz cokolwiek innego tutaj w Polsce, co będzie kontrolowane przez spółkę L T D, ale coś musisz zarejestrować. Jeżeli masz ten zakład, to już się to wiąże z pewną sprawozdawczością, z rejestrowaniem po różnych urzędach i tak dalej, i tak dalej. Czyli de facto to, co chciałeś ominąć, nie ominiesz, ponieważ raz, musisz utrzymać spółkę w Wielkiej Brytanii, a dwa, musisz utrzymać ten zakład, czyli powiedzmy spółkę z o o w Polsce, co jest zupełnie, zupełnie, zupełnie bez sensu.
no rozumiem.
Dobra? Więc jedyna opcja, no to jest zarejestrowanie czegoś w Polsce. I teraz tak, masz kilka opcji na to.
Masz spółkę z o o, masz fundację i masz działalność gospodarczą, tak? Przez pierwsze dwa lata, jak masz zapłacić te czterysta zusu, czy pięćset, <coughs> plus stówkę dwie dla księgowej, to ci wejdzie pięćset sześćset złotych miesięcznie. To jest mniej więcej taki sam koszt jak spółki z o o.
Mhm.
Bo w spółce z o o masz pełną księgowość, więc księgowość się więcej kosztuje, ale nie płacisz tego zusu, prawda?
Tak, tak.
Czyli kosztowo wychodzisz na to samo, ale nie masz opłaconego zusu, nie masz opłaconego ubezpieczenia i tak dalej.
Mhm.
A jak jesteś początkujący, no to pewnie nie masz kapitału, żeby w razie czego sam się też leczyć. A ponieważ system ubezpieczeniowy w Polsce preferuje, albo inaczej, stwarza ogromne bariery innym prywatnym firmom ubezpieczeniowym, to tak naprawdę na polskim rynku nie ma prywatnego produktu ubezpieczeniowego, który równałby się temu samemu, co oferuje ZUS. Okay? Są jakieś tam prywatne przychodnie, nieprzychodnie i tak dalej, i tak dalej, ale to, to, to nie jest to samo. Tak? To, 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 to nie jest to samo. Więc podejrzewam, że bycie ubezpieczonym bardzo Cię też interesuje i co według mnie jest całkiem logiczne, logiczne podejście. Więc na moje najlepszą działalnością dla Ciebie jest zwykła działalność gospodarcza i no jakoś już spisanie na straty tych ZUS-ów, bo, bo rozumiem, że na emeryturę, na rentę, na, na jakieś tam inne rzeczy, na wypadkowe, na chorobowe nie chcesz odkładać. No ale, ale za każdym razem jak tłumaczę komuś, że może przecież nie płacić zusu, to pierwsze pytanie jest, a co z ubezpieczeniem zdrowotnym, tak? Czy, czy jak zachoruję na raka, to czy mnie ktoś będzie leczył, tak? No to tutaj, tutaj masz ten problem, że tak powiem, z głowy.
No.
No i trzeba niestety te czterysta czy pięćset złotych zusu jakoś przeboleć, przeboleć.
Bo nie, no pewnie to i tak nie, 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 nie będzie tak tragicznie jak w, bo rozumiem, że jeszcze jakby wyglądały prowadzenie dział- księgowości w, w Anglii w spółce L T D? Jakie to są koszta?
Mniej więcej takie jak spółki w Polsce.
Yy, Jak spółki w Polsce, aha.
Może troszeczkę mniej, bo tam nie, nie ma do końca pełnej księgowości, tylko jest o wiele łatwiej, bo dokumenty do księgowego raz w roku wysyłasz, a nie, a nie co miesiąc czy co trzy miesiące, tak jak w Polsce. Ale to jest, kosztowo to jest podobnie, bo musisz mieć adres. Tak? Adres potrafi cię kosztować sto do dwieście funtów rocznie.
Mhm, mhm.
Tak?
O, rozumiem.
Wiesz, księgowy ci mniej weźmie, ale musisz mieć adres, przeważnie ten adres dostarcza ci księgowy. Poza tym musisz też spojrzeć na taką barierę wiedzy. Ja, ja, ja każdemu, kto nie prowadził jakiejkolwiek działalności w Polsce, odradzam rejestrowanie działalności za granicą, po to, żeby unikać podatków.
Czegokolwiek w Anglii.
Dlaczego? Bo ty mało co wiesz o systemie działania w Polsce, a dopiero co o systemie działania za granicą.
To nie jest tak, że ty sobie rejestrujesz spółkę za granicą i tam nie ma żadnej odpowiedzialności i tak dalej, i tak dalej. Masz, ale ty sobie nawet nie zdajesz sprawy, z czego masz tą odpowiedzialność. Nie znasz tego systemu, tak? I e, księgowi, którzy li-, e, obsługują firmy z Polski, które są zarejestrowane w Anglii, oni bardzo często, może, może tak trochę narzekając, tak? Ale po prostu mówią, że te osoby, które są w Polsce, nie spędziły kilku lat w Anglii, one zadają dużo pytań. Na to pytania trzeba odpowiadać.
Mhm.
Okay? A księgowy nie jest do końca od tego, żeby ci odpowiadał na każde, nawet najprostsze pytanie, chociażby z tego, z tej przyczyny, że no, ta godzina pracy yy, takiego księgowego w Anglii, yy, no to jest powiedzmy te dwadzieścia funtów. To jest sto złotych za godzinę. Jeżeli taka osoba ci przeznaczy yy, godzinę, yy, czy tam trzy godziny rocznie na samo odpowiadanie na maile, ok, to ona to do kalkulacji obsługi firmy z Polski musi sobie to wliczyć, tak?
Hmm. Mhm.
No to już masz sa- samych takich pięćdziesiąt funtów, tak? Wiesz, takie, takie są koszty, które, wiesz, niekoniecznie widać, a które potem robią cenę, więc de facto nie bierz się w to, bo żeby prowadzić firmę w Anglii, to musisz trzysta, pięćset, tysiąc godzin poświęcić, chociażby na takie rozmowy, jak teraz ze mną poświęcasz, gdzie troszeczkę nowych rzeczy się dowiadujesz, tak?
No właśnie.
Troszeczkę ode mnie, troszeczkę gdzieś tam z jakiejś strony, troszeczkę z księgowego, troszeczkę wziąć ustawę i poczytać, troszeczkę przetłumaczyć jakieś prawo z Anglii, a jak się liczy kilometrówki, a jak się liczy to, a jak się liczy tamto, a jak się liczy to. I tak naprawdę, nie mając tej wiedzy, bo barierą nie są tylko pieniądze, barierą jest też wiedza, no to będzie ci to o wiele trudniej. Według mnie lepiej zapłacić te czterysta złotych, już dać się okraść, <laughs> tak? To jest y, lepsze rozwiązanie. Y, oszczędzić sobie tego czasu. Ten polski system, jak to funkcjonuje, wiesz, podświadomie, żyjąc tu kilka lat, wiesz, jak to funkcjonuje, tak? Y, I nie masz tego problemu, możesz się zająć spokojnie robieniem tych kanapek. Okay? A dlaczego na samym początku się zapytałem Ciebie, dlaczego myślisz o jakichś problemach, które gdzieś wystąpią za dwa lata? Bo powiedziałeś coś takiego, jeżeli źle zapamiętałem, to mnie popraw, że już teraz myślisz, co zrobisz, jeżeli ten ZUS wskoczy na tysiąc złotych za dwa lata.
Tak, tak.
Czemu o tym myślisz?
Czemu o tym myślę?
Według mnie, wiesz co? To takie było retoryczne pytanie, wiesz, w eter.
Mhm.
Według mnie za dwa lata twoja firma nie będzie istnieć i to jest najbardziej logiczne stwierdzenie poparte na statystyce, na doświadczeniach i tak dalej, że z, najbardziej prawdopodobne jest to, że twój biznes zbankrutuje, uznasz, że jest nieopłacalny i zamkniesz go po kilku miesiącach, może kilkunastu.
Mhm.
Zgadzasz, zdajesz sobie z tego sprawę.
Czyli najbardziej pro, prawdopodobny scenariusz. Nie, ja rozumiem, ja rozumiem.
To jest, to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz, ale to też może znaczyć, że podczas robienia tego biznesu nauczysz się dużo rzeczy, może poznasz kogoś, kto ci zaproponuje postawienie restauracji na przykład. Że, e, nie wiem, zaimponujesz komuś, kto prowadzi knajpę, a on nie ma menadżera i cię zatrudni na bardzo dobrych warunkach chociażby, tak? Więc różnie to bywa i trzeba to wziąć pod uwagę, że nie ma sensu dzisiaj rozwiązywać problemy, które pojawią się za dwa lata. Bo za dwa lata możesz mieć tak naprawdę być w trzech sytuacji. Znaczy trzy, mogą, trzy scenariusze cię obowiązywać. Po pierwsze zbankrutujesz, zamkniesz firmę do tego czasu. Może niekoniecznie zbankrutujesz w sensie, że długi i tak dalej, po prostu zdecydujesz się zamknąć. Nieważne, czy ci się uda, czy na przykład się gdzieś wyprowadzisz, czy, czy cokolwiek. Po prostu nie będzie firmy, tak?
Mhm.
Punkt drugi. Twoja firma będzie sukcesem. Co to znaczy, że twoja firma będzie sukcesem? To znaczy, że te pięćset złotych różnicy między tam małym zusem a dużym, pięćset czy sześćset, ile tam jest, to nie jest taki duży problem, bo jeżeli mówimy o firmie, która ma sukces, to pięćset złotych dla takiej firmy nie jest problemem, tak?
No, rozumiem. Opłata tego zusu nie, nie powinna stanowić jakichś przeszkód.
Dokładnie. To jest przeszkoda, to jest, wiesz, ale nie aż, nie, nie aż taka, tak?
Para.
To, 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 to jest złe i tak dalej, ale to nie, jeżeli mówimy o, o biznesie, który odnosi sukces, to nie jest, są takie duże koszty, to, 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 to nie jest duża przeszkoda. Najgorsze, co cię może spotkać, to że ta firma będzie taka, wiesz, e, <clears throat> no, za mała, żeby z tego żyć, ale za duża, żeby ją zamknąć. Wiesz, to jest, to jest najgorsze, najgorszy scenariusz, jaki może firmę spotkać. Nie to, że zbankrutuje, bo jak, jak zdecydujesz, sytuacja spowoduje, że zdecydujesz się zamknąć firmę, to zaraz otworzysz drugą, trzecią i aż w końcu coś złapiesz. Coś takiego, co cię wystrzeli w przyszłość, tak? I, i jakiś tam sukces finansowy się osiągnie. No jak osiągniesz sukces, to jest dobrze, ale najgorsze jest to taka stagnacja, gdzie człowiek przez rok, kolejny, drugi, trzeci, piąty bije się z myślą, czy zamknąć, czy nie, bo trochę mi daje to pieniędzy, ale nie tak dużo, jakbym chciał, ale może się odmieni, jeżeli zrobię coś tam, coś tam.
To jest, to, to, to jest wtedy najgorsze. Więc no, no, no tyle, jeżeli chodzi o, o komentarz. Naprawdę nie martw się takimi problemami, które mogą w ogóle nie wystąpić. Raczej powinniśmy się skupić na tym, co się dzieje tu i teraz. Rozwiążmy te problemy, bo jak za dwa lata uznasz, że ten tysiąc złotych jest już rzeczywiście dużym problemem, to wtedy możesz rzucić na internet, jak nie płacić zusu, może wtedy spółkę z o o już ci się będzie opłacało zarejestrować i tak dalej.
No rozumiem, chyba mam, chyba masz rację. Za dużo takich problemów, których nie ma, jak na razie.
Dokładnie, to, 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 to jest twoja obawa przed założeniem firmy, yy, obawa w stosunku do czegoś nowego, <clears throat> a ten ZUS to jest tak naprawdę, może nie tak naprawdę, ale bo naprawdę jest zły, wredny i tak dalej, ale to jest pewnego rodzaju racjonalizacja, tak? To jest racjonalizacja, takie usprawiedliwienie siebie przed sobą, że e, a może nie będę, nie założę firmy, może te, może muszę to takie, wiesz, taki argument, za, za, żeby uzasadnić swoją porażkę, tak?
Mhm. Tak, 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 tak.
Bardzo, bardzo, bardzo często to, to się, to się w ten sposób z, no, rozważa wśród ludzi. W ogóle, wiesz co, te, wszystkie te problemy, takie przewidywanie problemów, które w przyszłości i czekanie na sytuację taką idealną, gdzie zrobisz sobie listę problemów, jakie możesz spotkać przez najbliższe dwa lata. Jedną z nich jest to, to, to zwiększenie się tego zusu. I ludzie inteligentni rzadko podejmują działania, jeżeli wszystkie te problemy nie będą mieli jakiegoś takiego planu awaryjnego na pozbycie się tego problemu.
Mhm.
Ludzie inteligentni po prostu odraczają działanie, jeżeli nie są pewni każdego najmniejszego błędu, jaki może wyjść podczas tego działania i nie są pewni, jak ten błąd rozwiązać. Więc taki jest problem ludzi inteligentnych, że e, za dużo myślą, za, za dużo myślą o problemach, za dużo myślą o, e, e, o tym, co może wyjść źle i się do tego przygotowywują. Ja, ja wcale nie mówię, że nie trzeba robić takiego rachunku. Trzeba. Co może pójść nie tak, jak się do tego przygotować, ale bez przesady, <laughs> ok? Ale bez przesady.
No, to tak, tak trochę jak,
Ja nie wiem, lubię jeść pizzę na przykład, ale bez przesady, nie? Nie popadajmy, nie popadajmy w skrajności, więc
tak, tak, tak trochę jak taka nadopiekuńcza matka trochę,
dokładnie, opieka rodzicielska jest dobra, ale bez przesady.
ale bez przesady.
Tak, więc, ale to jest y, tylko i wyłącznie charakterystyka ludzi inteligentnych, co według mnie bardzo dobrze o tobie świadczy, ale zauważ, że większość tych firm, które, którym się udało, znaczy udało się, które osiągnęły sukces, tak?
Taki Facebook, nie? Albo taki Twitter. Słuchaj, ja tutaj za, za, zacytuję Tana Witkowicza, to pewnie kojarzysz człowieka.
Tak,
On powiedział, słuchajcie, taki Twitter, gdybym ja dostał jakiś biznesplan od człowieka, który powiedział, że zrobi taki system do es em esowania online, gdzie wiadomości nie mogą być dłuższe niż sto sześćdziesiąt znaków, czy ile tam jest, to ja bym go wyśmiał. No słuchajcie, to, to, to logicznego prawa nie ma <laughs> powstać, no ale jednak ktoś to zrobił, więc yy, dla, dla, dlaczego cała ta Dolina Krzemowa, te wszystkie firmy, które tam są, to jest przeważnie lewactwo.
no.
Tak? To, to jest ten Zuckerberg, który, wiesz, promuje yy, lewackie idee na Facebooku yy, a i, i, i walczy z rozumem i tak dalej.
Tak, tak.
Yy, to wszystko tam to są, to jest lewica, która de facto firmy zakłada trochę jak lemingi. Nie, tak? Co te, tak lemingi to są te, te zwierzątka, co tak z tych fiordów skaczą, tak? I, i, i trochę to podobno jest mit i tak dalej, no ale jest, jest coś takiego, że idą te zwierzątka i skaczą, dziewięćdziesiąt procent zginie, ale dziesięć procent przeżyje, tak?
Tak, tak, tak.
I, i sobie funkcjonują dalej. Więc większość z tych firm to, to jest właśnie tak za, zakładana, wiesz, nie myśląc o przyszłości, tak, a założę sobie, może chwyci, tak? No i ja, część z nich oczywiście też chwyci, tak? W totolotka też ludzie wygrywają, ale to nie znaczy, że racjonalne jest granie w totolotka, tak? Więc to, że myślisz o tych problemach, to bardzo dobrze to o ciebie świadczy, ale bez przesady czasami też się wrzuć na głęboką wodę.
No i chyba masz rację, nie ma, nie ma co się przejmować czymś, czego nie ma i będzie trzeba robić.
To na jakim etapie jest twoja firma? Kapitał zdobyłeś w Anglii, tak?
E, tak.
I co teraz?
I co? Nie powiem ci, że staram się o dofinansowanie, bo, <laughs> bo wiem, jak do tego podchodzisz, ale no, ale się starasz.
<laughs> Ale się starasz.
I no i zobaczymy. Wniosek będzie tak na początku września składany. Ehm, No i tak,
Mówisz o dofinansowaniach z Urzędu Pracy?
e, tak, tak, z Urzędu Miasta tam jest jakieś dwadzieścia tysiączków chyba.
To pewnie dostaniesz odpowiedź, że ci, że nie ma pieniędzy, poczekaj do stycznia?
Ehm, No, jakieś tam.
Miałeś już taką gadkę w urzędzie?
E, <laughs> nie, nie, powiem ci, że takie słuchy dochodzą od znajomych, że jakoś e, bezproblemowo rozdają te pieniądze. E, I chcę, i chcę to sprawdzić, bo tak sobie to tłumaczę, że wiem, że te dofinansowania są złe i tak dalej, ale mam taką myśl, że ja dobrze je spożytkuję.
I
No jak każdy i w tym jest, i w te, i w tym jest problem.
no tak, tak.
Yy, Okej, ale co? I czekasz z działalnością po to, żeby przejść tą biurokratyczną ścieżkę yy, i złapać się na okazję dostania tej dotacji?
E, Nie, nie, do tego w trakcie też jestem właśnie załatwiania tam wszystkich innych formalności. Zastanawiam się jeszcze, czy to będzie lokal, czy to będzie food truck. E, Tam rozważam za i przeciw, więc to nie jest tak, że tylko opóźnia mi się to, bo czekam na tam wniosek i odpowiedź z urzędu.
Okej, ale co, food trucka już kupiłeś?
E, Nie, nie, ale już mamy, jestem w, jest,
Coś przerywa cię, nie słyszę. Halo, jesteś z nami? Halo, Tomku? Okej, jesteśmy?
jesteśmy.
Dobra, przerywało cię, więc się rozłączyłem i od nowa zadzwoniłem. Czyli co, food trucka już kupiłeś?
E, Nie, jeszcze nie. Jestem, e, nie kupiłem, ponieważ czekam, no to już będzie tam jest chyba trzydzieści procent na jakiś środek mobilny, tak to tam nazwali, bo też to będzie na to część dofinansowania pójdzie, więc e, jeszcze nie zakupiłem food trucka.
Okej, czyli co, czekasz de facto z firmą?
E, No, czekam też i do tego mój kolega z Anglii zjechał e, tydzień temu, ma e, sześć lat doświadczenia e, w, w kuchni japońskiej, bo w tą stronę będzie szedł ten biznes.
Czyli co, sushi z food trucka?
I a nie chcę do końca mówić, co to będzie, jak to będzie wyglądało, więc
Okej, dobra, nie, nie brniemy w ten temat.
tak.
No to, no to co, nie wiem, życzę sukcesów, chyba że masz jeszcze jakieś pytania.
E, Nie, myślę, że jestem zadowolony i widzimy się na, w Poznaniu na Myśleć jak Milionerzy, bo wykupili, wyku, ja wybieram się z dziewczyną.
Super, super, to w takim bądź razie do zobaczenia. Ja, jak Ci się jeszcze jakieś pytania zasugerują, zapisz i jak się spotkamy gdzieś tam na piwie, to, e, to z chęcią podyskutujemy już bardziej otwarcie i może nawet o dotacjach, co?
<laughs> Mówisz? Dobra. To dzięki bardzo i do zobaczenia w Poznaniu.
Okej, trzymaj się, na razie, pa pa.
Dzięki.